O Brauna, no dobrze, że są takie osoby, ale według mnie, że to dobrze mieć takiego świra. Oni zawsze potrzebują takiej.
W sensie dla nich jest dobrze.
Dla nich. System musi mieć, żeby polaryzować ludzi, nie można ich polaryzować wobec obojętnych stron. Jak ich masz rozrywać na dwie części, to musisz ich rozerwać skrajnie.
To skrajnie.
Po jednej stronie mieć po prostu tą demokrację, wolność, tęczę, kolor, a z drugiej strony musisz mieć Brauna po prostu, świra, antysemitę po prostu, totalnie pokręconego gościa. Co za tym idzie, jego idee, nawet jakby nie były bardzo słuszne, odrzucone są przez tych liberałów i demokratów samej zasady. Nie wspieram, dla mnie Braun jest świrem, mówię językiem kogoś, bo dla mnie, ja nie mam jakiegoś takiego poglądu, czy jest, czy nie, ale znam osobę, która mówi, co ty, ja z żadnymi poglądami się nie zgadzam Brauna, przecież to jest świr. Ja mówię, ale nawet się nie zgadzasz w tym, co mówi o Palestynie i Izraelu, w tym najbardziej. Po to jest potrzebny Braun, bo jest wręcz tych liberałów, demokratów będzie zniechęcał do tego, do tego, co mówi i wiecznie po prostu ludzie zamiast skupić się na prawdziwych problemach, od zawsze byli, zawsze się skupiają, no jak słuchasz tych komentarzy, na tych wojnach politycznych, tych dwóch obozów, tej lewej, prawej i tej piłce, która...
Świetnie przeciąga tą linę.
A oni tak jak taka piłka z jednej strony są przebijani na drugą.